Tutaj koń właśnie je ost. Rosną takie osty. I one
Jestem.
w przeciwieństwie do naszych koni jedzą coś takiego. Se przegryza, sobie je. Nie wiem, czy to go koli, czy to go nie koli. Mnie koli, bo właśnie teraz sobie siadłam i koli mnie w tyłek. A jednak one są troszkę inaczej chowane. Teraz robimy mały postój tutaj na picie wody. Sami widzicie, jest taki strumyk. Konie po prostu piją z tego źródła. Wody nie ma aż tak bardzo dużo, ale one sobie zawsze znajdą, to są miejskie, tutaj urodzone konie, one sobie zawsze znajdą miejsce, gdzie po prostu e, taką możliwość sobie znajdą, żeby się napić. Zeszliśmy teraz z góry i zbliżamy się do noclegowni. Ja Was zapraszam, żebyście zostali znowu z nami i do usłyszonka.